Witam Was na trzeciej edycji Ogólnopolskiego Balu Sympatyków Języka Rosyjskiego! No co? Mam dwa warianty zawsze w takiej sytuacji. Pierwszy wariant to jest taki, żeby zrobić z siebie takiego chłopca, co nic nie wie i tak po prostu was zaprosił i będziecie bić brawo i pójdziemy dalej i będziemy jedli, będziemy pili, będziemy się cieszyć. Ale to byłby za prosty wariant, także troszeczkę was pokatuję, zanim was dopuszczę do kolejnych punktów programu. Słowo na fil bardzo negatywnie mi się kojarzy. Nie chodzi o to, żeby być rusofilem tudzież filem, tylko żeby być sympatykiem życia. A jeżeli jesteśmy sympatykiem życia i jeżeli chce nam się chcieć, jeżeli potrafimy pracować nad sobą i chcemy dzielić się pozytywnymi emocjami z ludźmi, to wtedy nieważne, czy to dotyczy języka rosyjskiego, czy dotyczy czegokolwiek innego, warto chcieć. Opowiem wam bajkę. Bajka będzie krótka, 10-minutowa. Proszę, żebyście jeszcze trochę tej swojej uwagi skoncentrowali na słowach. A później będzie już wszystko tylko lepiej i wspaniale, i tak prosto, i tak sympatycznie, i tak wesoło. Opowiem wam bajkę o chłopcu. Urodził się taki chłopiec i ten chłopiec miał kręcone włoski i urodził się w takiej dosyć sympatycznej, kochającej, ale prostej rodzinie. I ten chłopiec już od urodzenia był inny niż inni, bo miał kręcone włoski, nie? Począwszy od tego, że pani, która podawała malucha mamie, mówiła: Boże, on ma takie kręcone włoski, a skończywszy na tym, że wszyscy mieli proste, on miał kręcone, biedny, nie? Chłopiec chciał jeździć na rowerku. Poszedł sobie na rowerek i mówi: mamo, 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 ja tak bardzo chcę jeździć po ulicy rowerkiem, jak wszystkie inne dzieci u mnie w miasteczku. A mama powiedziała: siedź cicho i bądź na podwórku, bo tam niebezpiecznie. A tu dziecko się wkurzało, mówiło: mamo, mamo, ja chcę jeździć na tym rowerku po ulicy, jak wszyscy sąsiedzi. I w końcu mama powiedziała: no dobra, rób co chcesz, to już nie moja sprawa. I dziecko wjechało na tym rowerku. I jechało, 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 spadło z rowerka i się potłukło, nie raz, i nie dwa, i nie pięć. Ale dopięło swego. Miało kręcone włosy, naturalnie, i jeździło na rowerku po ulicy, jak wszyscy. Potem dziecko poszło do szkoły podstawowej. Dziecko uczyło się lepiej niż inni i coś go interesowało. Podlizywało się dziecko, zdaniem wszystkich całego otoczenia, nauczycielom, bo inaczej piątki mieć nie można, prawda? I to takie są początki ostracyzmu społecznego. Ostracyzm społeczny, o, wreszcie jakieś mądre pojęcie, prawie jakbym miał dyplom. Kochani, ostracyzm społeczny to jest to, co nas dotyka codziennie. To może dotykać języka rosyjskiego, może dotykać homoseksualizmu, może dotykać ksenofobii, może dotykać Żydów, może dotykać innej religii, może dotykać innego koloru skóry, tak?
I dalej co to dziecko? Pokrótce, bo o tym to dziecko miało całkiem ciekawe życie, ale to nie o to chodzi, bo ktoś powie, że ja promuję siebie, a może ktoś zrozumie i pomyśli, że promuję was, że chcę się z czymś podzielić, że gówniarz jeszcze jestem, ale może coś wiem, może w innych miejscach byłem, może coś innego zrobiłem, może inaczej coś odbieram, może tworzę inaczej, może nie chcę tego, co wszyscy, tej kasy albo tej popularności. Może zrozumiecie, tak jak rozumie połowa z was, bo spotykacie się na co dzień ze mną.
Не сразу все устроилось, Москва не сразу строилась, Москва слезам не верила, а верила любви. Снегами запорошена, листвою заворожена, найдет тепло прохожему, а деревцу
Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера.
Są to pozłacane 24-karatowym złotem kosteczki i oczywiście napis Angel, tak jak piękne anioły. Wartość tej bransoletki taka sklepowa jest to 180 zł, więc myślę, że możemy zacząć od 150 zł tą licytację.
Dobra, a teraz cała czarna robota i obrażanie się potem wszystkich na mnie, tak? Tak jakbym, tylko pamiętajcie zawsze, jak będę wymuszał i prosił i tak dalej, że to nie dla mnie ta kasa, a dla dzieciaków, okej? Bo możemy łatwo pomylić i po co mi to?
Wszystko potem pokazujemy także.
Okej.
Wszystko potem pokazujemy na naszej stronie, na naszym Facebooku, można śledzić, wszystko opisujemy, że właśnie te pieniążki, będzie podana kwota, ile udało się uzbierać i będzie pokazany kolejny pokój, który będziemy remontować właśnie z tych środków.
No i o to chodzi, żeby było wszystko przejrzyste, tak właśnie. Okej. Kochani, zaczynamy, więc no jakoś tak. 150 zł, kto da więcej? Po raz 250, po raz pierwszy. A czego to jest zdjęcie?
Wawel, ludzie.
To jest Wawel, ludzie. Proszę, może pan skomentować.
To są krużganki wawelskie. Myślałem, że to jest tak rozpoznawalne i czytelne. Okej.
Super, 250, dalej. No, 250 i 1000 złotych.
Brawa, proszę Państwa, brawa!
Jestem z siebie dumny. 160-kilogramowy tort w formie matrioszki, w lwiej części ufundowany przez cukiernię Michalski. Brawa, ogromne brawa dla pani Justyny.